No sam nie pójdę, Igrys jest przy dawku.
Dobra, ja wysiadam stąd.
Dobra.
Jedynka.
Czy ktokolwiek przeżył?
Ja przeżyłem.
Coś tam strzela do nich. Lokalizuję. I- Łoku?
Chowajcie się za osłony!
Jezu! Idź do logistyki, mówili. Będzie bezpiecznie, mówili.
Żyjesz, Kitowski?
Żyję, żyję.
Preacher, ktokolwiek tam przeżył, czy nie? Preacher przeżył ktokolwiek?
Nie wiem, chyba nie.
Jezu, ale zarobiście wyszła Kitowskiemu ta zasadzka. Mega dobrze. Dobra, tepnę zginiętych.
No.
E, falam żyje, falam żyje, ale płonie, chyba będzie po nim.
Nie da rady podejść.
Tam gdzieś e, działko jest ustawione w na...
<laughs> Zarobista akcja.
Tam jest działko gdzieś ustawione.
Tu jest mogli za teraz
Reload. Wow. O kur...